Dobra, śpiąca królewna. Szukamy śpiącej królewny, a zanim będziemy mogli śpiącą królewnę ogarnąć. Co ten kot tu robi? Wyłącz to gadanie, Bonkol. Weź to tam se na słuchawkę.
Czekaj, no to mi się coś wdupczyło.
Bonkol telewizję, kurde, ogląda. No dobra, start, jedziemy.
Nie, morda.
Mamy bardzo mało paliwa. Dobra, on ma tak. Dobra, zwalniemy strzałem. Patrzcie, on zadaje wszystkim po kolei jakieś obrażenia, więc jest całkiem mocny, nie? Zrób beczkę. Na trzy tury zwiększa szansę na unik o dziesięć procent. To zróbmy to. A czemu nie mamy energii? Ko- Aha, bo to mi energię kosztowało, to zrób beczkę. Trochę słabo. O kurde, jaki kryt wlazł. Dobra, teraz się muszą poddać. Ale dostali. Nie chcę. Oni próbują się ewakuować, a my ich teraz będziemy powalić podwójnym tym. Za pięć tur odleci. To nie zdąży nawet odlecieć. Jest, a z, z czego to się bierze, ile ja energii dostaję na rundę? Bo dostaję sześć. Ale nie wiem czemu tak. A wcześniej, na początku nie dostaję tyle. Deszcz zaczął padać. Patrzcie, efekty pogodowe są. Dobra. Koniec ziemniaczku. O Jezu. Dobra, znów walka. Dobra. Okej. No patrzcie, teraz mam minus trzy, jeden i ile będę miał? Tak jakby z każdą rundą więcej się zdobywało. Plus cztery, aha, bo chyba tak jest, że z każdą rundą więcej się zdobywa. Czy później będzie plus pięć, tak?
Dobra. O kurde, pudło poszło, a ja w to nie strzeliłem. Ale fail. Dobra, teraz będzie git. Dobra, oni próbują znów uciec, a my się nie poddajemy. Próbują uciec. No dobra, pokonany. Apollo. Jakiś kurde, aha. To są te rakiety. Znalazłaś co? U, jakieś złomowiska. Chyba coś mam, ale nie mogę tego wyciągnąć. Leży pod starą stertą żelastwa. Pomóż Cassie. Ała, co ty wyrabiasz?
Dobrze, Jasio, ja uciekam.
Daruj sobie obcas. No to trzymaj się, Dawidku, czekaj.
Uciekam na randkę.
Jakąś liną coś robią. Wyciągam twoją wielką bulwę z tej sterty żelastwa. Ogromny sekator plus jeden, ogromny sekator. Nie wiem, co to jest, plus jeden ogromny sekator. A co żeśmy zdobyli na jakimś złomowisku. Kurde, jeszcze jeden przeciwnik. Nie za dużo. Dobra, na szczęście mamy pancerza całkiem sporo. Na czerwono chyba kryty wchodzą, nie? Dziwne jest z tym zrób beczkę, bo mi to zabiera energię, a było napisane na początku, że to nie kosztuje. A nie, że runda się nie kończy, jak to zrobię może. Dobra. Nie, naprawdę ta broń, którą zostaliśmy, ten unika... O kurde, padła nam jedna broń. O, to fail trochę. Patrzcie, jakiego guza ma. W sumie nie powinniśmy w to celować, tylko w tego drugiego, nie? O, miejmy nadzieję, że to jest ostatnia walka, bo tak coś cie, cie, kiepsko wyglądamy. No i jedną broń żeśmy też stracili. Chyba będziemy musieli zaatakować to przekupstwo, znaczy zaakceptować. Bo jest pięć tur do końca, raczej nam się go nie uda zniszczyć. A może? cztery razy siedem, dwieście osiemdziesiąt, no to nie bardzo.
Mm. Nic, będziemy strzał do końca, najwyżej jak się będzie chciał poddać to. O, jeszcze pancerz mu odrósł. O kurde, ucieczka nieunikniona, on już się poddać nie chce, fuck. Kurde, no niestety uciekł, szkoda. Nie dostaliśmy części, ale kasę dostaliśmy za niego. Dobra. Klucze... O, ogromny sekator. Kluczowe przed... A, ogromny sekator! To jest przecież do cięcia tych, tych pnączy, nie? Które mieliśmy. O dobra, laboratorium gotowe, sala treningowa gotowa. Czyli co teraz? Jakbyśmy zrobili przegląd i zobaczymy badania, to już mamy, tak? Aha, czyli to jest super, dobra. I trening też gotowy, tylko co on dostał tak naprawdę, bo ja nie wiem. Tworzenie broni laserowej, to mi się podoba. Ja chcę, żeby on tu poszedł i stworzył dla nas broń. Tylko teraz jaką? Bo my tego trochę mamy. Tu mamy coś level drugi. Granat hukowy, pocisk. I zawrót głowy, unikat. To jest kurde dobra broń. Każemy mu nad tym pracować. <clears throat> Dobra, mamy ten sekator. To ona księżniczka, lękaj się pani, kapitan Kasy była coś tam. To musi być królowa Julia, minęło tyle czasu, ona wciąż żyje. Ciekawe jak używa kons- jakich używa konserwantów. Jakaś straszna maszyna ma wiele z tym wspólnego. Ona się zła pewnie stała. Trzeba wyłączyć, to jest hibernator. Pokonam smoka i uwolnię księżniczkę z niewoli snów. Pa, widzicie? Jebut! Powinnam była się tego spodziewać. Smok został pokonany, królowo Julio. Co się dzieje? Dzień dobry, wasza królewska mość. Jestem kapitan Cassie, a to jest swoje... Razem uwolniłyśmy cię z niewoli snów. Och, bardzo ci dziękuję, kapitanie Cassie. Mój lud jest wam bardzo wdzięczny. To była drobnostka, wasza wysokość. Mogę zapytać, co tu się stało? Pewnego dnia zostaliśmy zaatakowani. Jak zawsze zajmowaliśmy się swoimi sprawami, nie było żadnego ostrzeżenia. Wróg chciał podbić naszą galaktykę, próbowaliśmy walczyć, ale nie wiem, co nam zrobił, ale, ale widziałyście, w jakim byliśmy stanie. Mhm. Wiesz może, kto za tym stoi? Tak. To musiał być ten komandor, ziemniak z goglami, wąsami. On nimi dowodził. Hm. Komandor z goglami podobnymi do moich to brzmi trochę jak... G? Słucham? Och, to nic takiego, zupełnie nic a nic. Musimy już lecieć. Co jej dziadek zaatakował tą księżniczkę? Ciekawe.
Żegnaj, jeszcze raz bardzo wam dziękuję. Skoro już odleciały, to pora wrócić do re- realizacji planu. Przez tego przeklętego komandora straciłam mnóstwo czasu. Tyle galaktyk do podbicia, tyle planet do zniewolenia. O kurde. Ona w jakimś dziwnym języku mówi, czyli uwolniliśmy złą osobę, nie? No przypał jak nic, ale co zrobimy? Dobra, tu może nie. Podróż, no na pewno musimy tu podróżować. Widać, Sou nie miał nigdy nic wspólnego ze Star Trekiem. No, w sumie nigdy nie oglądałem Star Treka. Dobra, odnowiliśmy się. Mamy kolejną broń, tylko teraz się zastanawiam, która jest która. Mieliśmy taką broń. No dobra, trochę gorszej jakości, bo ta jest A, a ta jest B. Ale tak czy siak jest dobra, tak mi się wydaje przynajmniej. Więc damy dwie takie bronie, tak. W centrum byśmy musieli broń przehandlować. Sprzedamy to do dzieła. Teraz byśmy sobie ulepszyli. Problem jest taki, że teraz już w ogóle nie mamy kasy na nic, ale jesteśmy w stanie w sumie broń jakąś zrobić, nie? Czyli on mógłby coś zrobić dla nas. Pocisk hukowy niech robi. Nigdy nie wiadomo, co wyjdzie z tego pocisku hukowego. Podróż. Czy my coś mamy do zrobienia? Warpuj się do następnej galaktyki. Aha. A nie mogę jeszcze jednej eksploracji zrobić? Wielkość mała. Mała, ale trudne. To nie wiem, co to znaczy. Czyli co, że mniej, mniej encounterów jest? Bo tak normalnie jest pięć w średniej. Ale poziom jest, trudność jest większa. Zobaczmy, co tu będzie. Dobra. I mamy tak.
Nie wiem, dajmy ich do tych, tych. No dobra, jesteśmy gotowi, myślę. Najpierw babeczką bijemy, bo ona ma bonusy do strzałów, nie? Statek transportowy. Proszę materiał potrzebny do połatania statku. Wyślij mi nanowłókna osiem, dobra. O, zapłacili nam skrobie za to, dobra. Gdy kosmiczna stuleja przelatuje nad powierzchnią planety, Fej zauważa ogromny słup dymu unoszący się zza wzgórza. Wkrótce oczom dziewczynki ukazuje się potworny widok, płonące domostwa, ich mieszkańcy. Czarny statek celuje w wioskę wielkim działem. Dobra, zestrzel ten statek. Coś tu jest nie tak. Flota statków ratunkowych podlatuje do rozpadającego się czarnego statku i zaczyna ewakuować znajdujące się na, na nim ludzi i gasić płomienie. Płomienie trawiące wioskę i wszechobecny dym powoli znikają bez niczyjej pomocy. Pojawia się cebula w okularach przeciwsłonecznych i korzystając z megafonu wykrzykuje przekleństwa w kierunku naszych bohaterów. Chyba nie były bandziory Cassie. Zdaje się, że kręcą film, a my właśnie zestrzeliliśmy rekwizyt. O kurde. Ale to super. Skąd miałem wiedzieć, że kurde film kręcą? Eksterminacja, głos robota nie brzmi zbyt... Zdecydowanie nie są przyjaźni. Dobra, możemy ukryć się przed robotami jakiemuś typowi. Macie jeszcze to, co wam dałem, prawda? Aha, to ten koleś, co się w czasie przenosił. I co, koniec? I to niby było trudny poziom, przecież nawet żeśmy jednej walki nie stoczyli. Ja chciałem walkę jakąś mieć. Skrobie żeśmy zarobili jeszcze jakąś rzecz. No to nie no, to nie po to tu byłem, żeby nie... O, gotowe. Mm. trzydzieści procent docelności. Mhm. Dobra, podróż.
A zobaczymy, gdzie jeszcze możemy skoczyć. Nie wiem, czy powinniśmy na tej jednej, w tej jednej galaktyce tyle czasu być, nie? Czemu mamy tylko dwadzieścia jeden kasy? Niech mi ktoś to powie. Naprawdę żeśmy tyle wydali? Jest, tam jest jeszcze jedna planeta poza zasięgiem. Zaraz zobaczymy, czy da się do niej skoczyć. No dobra, to eksplorujemy tą planetę. A zobaczymy. Okej, pierwszy statek wroga. Dobra, będziemy uniki robić. Czemu na sto trzy energii? To nie... Aha, jest ładunek czasu. Dobra, strzał. Jak on to robi, że on od razu dwoma brońmi strzela? O kurde, mogłem teraz strzelić, bo to dwa kosztuje tylko. No nic. O fuck, pudło poszło. Szkoda trochę. Dobra. No i co, uda się? Tak, dobra, mamy go. Rozwalimy już ten statek. Problem jest taki, że on naprawdę był mocny i wydaje mi się, że możemy tu nie dać rady im wszystkim. Próbuję staranować twój statek, to pancerz dajemy na kadłub.
Dobra, rozpadź się. Dobra, o nie, blokada zaćmienia, jak sobie z nią poradzimy. Możemy też... Spróbuj ominąć blokadę, wręcz łapówkę. Dobra. Minus czterysta skrobi. Kurde, pewnie jakbyśmy ominęli, to byśmy walkę musieli stoczyć, a ja nie, już się nie czuję na walkę. Cassie, na naszej drodze znajduje się ogromna asteroida. Rozwalmy ją na kawałki, a może po prostu ją ominemy. Rozwalmy ją, pewnie stracimy hapsy. O, plazmę żeśmy dostali. Super. Coś pozytywnego w końcu. O kurde, tu i tu jest już słabo. O, niestety nam jedna broń padła z tego co widzę i to niedobrze. Powiem wam, że naprawdę mocno dostajemy teraz w tym momencie. I jeszcze nam zaraz chyba broń się rozpadnie. Może nam się uda tą broń uratować jeszcze. Tak, udało nam się ją uratować. A jak jeszcze jedna walka będzie, to jest po nas. O fuck, pudło. No nie wierzę. Naprawdę? Kurde, teraz to nam dopiero ta lepsza broń nam padła. A to ona już na stałe pada? Znaczy, aha, bo my już nie odzyskujemy, to bardzo źle. Dobra, akceptuj, bo oni nam, my nie damy rady ich już rozwalić. Spotkanie czwarte, jest eksploracja zakończona. To tyle żeśmy przeżyli, bo to mogło ciężko być. No nie wiem, utraciliśmy dobrą broń, a zdobyliśmy taką średnią chyba. Tak naprawdę. Wiecie o co chodzi? Tu mamy same level jeden bronie. Mm. No i tyle. A najgorsze jest to, że wcale żeśmy nic nie zarobili. Jeszcze kurde ta kasa. Dwie bronie żeśmy stracili, które były dużo warte.
I nic z tego nie wyniknęło. U, klasa A. Railgun nam wypadł jakiś taki. No i od razu by się przydało zrobić tego. Bo później w razie czego możemy tą broń sprzedać, nie? Czy przynajmniej jej kawałki. No dobra, no dobra.